Hej, hej, spędź ze mną dzień w Nowym Jorku. Na śniadanie poszłam do Joe and the Juice, gdzie zamówiłam wiralową kanapkę tunacado, którą chciałam spróbować już od dłuższego czasu. No i jeszcze blueberry ice latte do tego. No dobrze, znalazłam wolny stoliczek w Bryant Parku i teraz robimy test słynnej kanapki z tuną i awokado w takim fajnym, cienkim, chrupiącym pieczywku. I powiem wam, była całkiem dobra, ale chyba troszkę przereklamowana. A moje borówkowe ice latte po wymieszaniu smakowało już jak zwykła mrożona kawa. Borówki gdzieś tam zniknęły w akcji. Trochę pospacerowałam po parku, następnie zajrzałam do mojej ulubionej księgarni Kinokuniya, gdzie całe pierwsze piętro jest poświęcone mandze i przeróżnym gadżetom czy figurkom anime. Jeśli interesujecie się japońską kulturą albo kochacie anime tak jak ja, to warto odwiedzić te miejsce. Później chciałam wziąć metro na Hudson Yards, ale pomyślałam, a przejdę się. W Nowym Jorku 30 minut pieszo to jest nic. Idziesz, oglądasz wszystko wokół i nawet nie poczujesz, że właśnie zrobiłeś kilkanaście tysięcy kroków. Kolejny przystanek Highline, czyli promenada zrobiona na dawnych torach kolejowych. Dużo drzew, trochę sztuki, piękne widoki na miasto z każdej strony, a pośrodku tego wszystkiego ogromny gołąb. Okej, <laughs> idziemy dalej. Trochę zgłodniałam, więc na lunch poszłam do Maman. Zamówiłam przy kasie, wzięłam numerek i usiadłam przy stoliku. Wnętrze jest prześliczne, wypieki tutaj wyglądają przecudownie, a menu ma wiele smacznych pozycji. Po chwili przynieśli moje jedzonko i wybrałam taką fajną kanapkę z wędzonym łososiem, tylko zamiast chlebka mamy croissant, croissanta, bardzo fajny, pełny smaku, no po prostu pycha. Na pewno tu kiedyś wrócę. Po tym jak zjadłam, pochodziłam trochę po West Village, zajrzałam do kilku vintage store'ów i przeszłam się po ulicy, którą nazwali na moją cześć Cornelia Street. Nie no, żartuję, żartuję. Ale w ogóle to jest ta właśnie ulica z piosenki Taylor Swift, jakby ktoś nie wiedział. I na coś słodkiego poszłam na mrożony jogurt do Pinkberry, trochę mango, truskawek, granoli i mamy pyszny deserek. Polecam, idealne na gorące dni. I na sam koniec poszłam na Union Square, bo akurat mam tu stację metra do domu. Przeszłam się trochę po Farmers Market i powoli czas wracać. Które z tych miejsc byś chętnie odwiedził? Daj znać w komentarzu. Bye bye!